Witam Państwa serdecznie, nazywam się Grzegorz Leśniak i chciałbym przedstawić Puls Rynku, czyli nasz tygodniowy komentarz ekonomiczny przygotowany dla doradców oraz klientów firmy Profit Doradcy Finansowi. Można powiedzieć, że na polską giełdę powróciła nadzieja. Tygodniowy wzrost WIG-u o 1,4% to wprawdzie ponad dwa razy mniej niż urosła giełda niemiecka, ale już lepiej od giełdy amerykańskiej, która zakończyła tydzień kilka punktów niżej niż go zaczęła. Jeszcze lepiej wygląda obraz indeksu małych spółek SWIG 80, który w tydzień urósł o prawie 3%, prawie 6% w miesiąc i ponad 9% od początku roku. Tak dobry sentyment do małych spółek wynika po pierwsze z tego, że w tym gronie nie ma negatywnych bohaterów indeksu dużych spółek, czyli banków, które będą na cenzurowanym przynajmniej do czasu, aż ostatecznie nie wyjaśni się, czy i jak będzie wyglądał program restrukturyzacji portfeli kredytów frankowych. Po drugie, wydaje się, że inwestorom krajowym łatwiej podbić popytem kursy właśnie misiów, bo zagraniczni inwestorzy wciąż omijają nasz parkiet. Czy zmieni to nastawienie ewentualna obniżka stóp procentowych na najbliższym posiedzeniu Rady Polityki Pieniężnej? Trudno powiedzieć, bo oprócz naszego podwórka za niechęć zagranicy odpowiadają przede wszystkim czynniki zewnętrzne. Wprawdzie temat Grecji przycichł wreszcie za sprawą zgody Unii Europejskiej, a przede wszystkim Niemców, na przedłużenie finansowej kroplówki do końca czerwca, ale wciąż czynnikiem ryzyka jest sytuacja na wschodzie Ukrainy, gdzie najemnicy rosyjscy wciąż łamią warunki zawieszenia broni. Gdyby na Ukrainie zapanował względny spokój, a chociaż malutka część z drukowanych właśnie od marca euro przez Europejski Bank Centralny trafiłoby na nasz rynek, to mielibyśmy szansę na podgonienie dystansu do największych giełd starej Europy. Pewnie jednocześnie zaczęłaby się umacniać złotówka, która na razie rośnie wobec euro i franka, który jest już mniej niż 10% droższy niż przed szokiem, który zafundował nam ponad półtora miesiąca temu Centralny Bank Szwajcarii, ale wobec dolara i funta nasza waluta się w zeszłym tygodniu osłabiła. Tyle na ten tydzień, dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam w przyszły poniedziałek na kolejny Puls Rynku.